Zdzigoda, jak widzicie, nowe zakupy poczyniłem. sto ponad sztuk kaset z Warszawy. Taki krótki, szybki unboxing. Może nam się uda zrobić co nieco wam tutaj pokażę. A sam jestem ciekawy, co tutaj mam, bo nie wiem. Jest to zakup totalnie w ciemno. Jak widzicie, kasety ładnie ułożone. Myślę, że tutaj ponad setka to będzie spokojnie. Tak, na szybciutko, żeby wam coś pokazać. O, proszę bardzo, dym, Brooklyn Boogie, niesamowity jeździec. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze. Proszę bardzo, fajnie, ładnie wszystko poopisywane. Wojna pa państwa, coś tam pośród wilków. Same chyba filmy, z tego co widzę na razie, ale jest tego full. Bardzo dużo. O, jest kolejna warstwa i pod spodem chyba kolejna. Także pokazy z tego, z tych zakupów dopiero na bonusowych live'ach. Tam oczywiście, jak widzicie, kolejna warstwa. Tego jest ponad setka, z tego co pamiętam. Zakup w ciemno, kompletnie nie wiem, co tu jest. Jeszcze na szybko jakieś tutaj tytuły wam pokażę. No i oczywiście widzimy się o dwudziestej już na normalnym pokazie, na normalnym live'ie. Będziemy mieli co? Chorzów. Także jak widzicie, Warszawa ponad sto sztuk przechwycona. Do zo później. Cześć.